Witajcie serdecznie, z tej strony Peter. Jest to World of Tanks. Zagramy sobie I S siedem. Jest to bardzo fajna bitwa. Aż się do zera wystrzelałem tym czołgiem, zobaczycie. Nie będę wam zdradzać, żebyście potem... Wiecie. Dobra, nieważne, oglądajcie po prostu. E, Mapka to El Halluf, bitwa spotkaniowa. Na zwycięstwo były takie trochę szanse, wiecie, czterdzieści osiem procent poniżej połowy to szału nie było. Dobra, e, ruszamy na, ja ruszam na przepychacza, czy tam mordownię, nie wiem jak to tam, każdy to inaczej nazywa. Ja to nazywam mordownię, bo tam przeważnie jest niezły Saigon. Ruszam w tamtym kierunku. Um, razem ze mną do pomocy jedzie Pluton Isów ósmych. I za mną jeszcze tam T trzy dwa jedzie chyba. W sumie zobaczymy tam potem. O, jeszcze IMAX jedzie. E, dobra, może ja pokażę, jakie działo ma I S siedem. Mm, I S siedem, penetracja dwieście pięćdziesiąt, uszkodzenia czterysta dziewięćdziesiąt. E, no, bardzo fajnie. E, kiedyś chyba I S siedem miał dwieście sześćdziesiąt, o ile dobrze pamiętam, albo i nie. Wiecie co, nie pamiętam, ale wiem, że było nerfione o dziesięć milimetrów. Tylko nie jestem pewny, czy było dwieście sześćdziesiąt, czy dwieście pięćdziesiąt i... Dobra, nieważne. E, ruszamy, już prawie dojeżdżam. O, tu trochę mi coś przycięło. Ojejku. Jak widzicie, e, nagrywam sobie na full screenie. Ostatnio pak poustawiałem wota, że udaje mi się na full screenie nagrywać. E, wy za to macie, wiecie, ład-, ładnie wygląda World of Tanks nagrany. A dla mnie jest większy komfort grania, bo nie muszę za każdym razem zmieniać rozdzielczości i nie muszę tego. Mm, kurczę no. Nie muszę grać w takim małym okienku. Yy, dobra, tutaj chciałem trochę posnajpić, tylko zobaczyłem, że mnie wykryli, to się cofnąłem. Arta chyba trafiła, albo nie? Nie, to nie była Arta. I Lorraine tutaj zasuwa. Zlamiłem ten strzał, mogłem trochę za nim, kurczę, bo zagapiłem się czy coś, nie wiem, co-, coś tam chyba z kimś tam rozmawiałem i się minąłem, niestety. Dobra, ja już tam dalej nie wyjeżdżam, ponieważ... Patrzcie, odbiłem się od Lorraine'a, rozumiecie? To jest niemożliwe, takim działem od takiego czołgu się odbić. Dobra, nieważne. Obracam się na bok, ponieważ widziałem, że tam jakieś czołgi były. I wracamy. A tam tylko jeden I S osiem pilnuje, także wiecie. Obracamy się i ruszamy w tamtym kierunku. No to tam kapują, ale wiecie, tam tak... Tutaj kap długo trwa, chyba z trzy i pół minuty albo cztery minuty trwa. Więc nie ma co się martwić. Tutaj już ósemeczka się minął, albo za ze-, nie, w gąski go trafił. I drugi I S osiem wyjeżdża. I raszują. Także ja pomyślałem... A, tu przypadkowo obróciłem mojego. Pomyślałem, a dobra, też przyraszuję, co mi tam przecież... Nie widzę jakiejś dziesiątki żadnej. I tutaj chamsko się minąłem. Widzicie, już dwa, trzy strzały, z których mogłem mieć damage, niestety zmarnowałem je. Mogłem mieć jeszcze większy niż miałem. Karnowron. Bóg prosto w silniczek. A mnie przebił I S osiem. Tam z góry Tiger dwa przeszkadza. Sobie go chyba klepniemy raz.
A dobra, wycofał się. Yy, trzepniemy Fisa osiem. Ładny damage, pięćset pięćdziesiąt. No, to takie strzały to ja mogę grać tym czołgiem. Tiger dwa na górze znowu wyjeżdżam. Minął się. Gościu ze strachu widział, że w niego celuje i od razu ze strachu się cofnął. Czekałem, aż wyjedzie. I raz, bum! pięćset dwadzieścia siedem, prosto w niego. Tak wiecie, trochę na pałę strzeliłem. U, Maus na kapie jest. A mnie nie przebił Batchat. Chyba w wieżę trafił najwyraźniej. Dobra, ja pomyślałem, że przydałoby się zbić kapa. Przynajmniej trochę. Tu kolejne zlamione strzały. Kurczę, jak można było tak strzelić w Mausa? Ja nie rozumiem. No, pff, szkoda gadać po prostu. Dobra, zostawiłem ich tam, widziałem, że I S osiem ogarniają, to się wziąłem za D K-pa. Jakim cudem się minąłem z tym T trzy cztery? Powiedzcie mi, jakim cudem? Ja już myślałem, że my to przegramy, bo jak widzicie, kap jakoś tam schodził, ale w końcu się sprężyłem. I kolejny zmarnowany strzał, albo nie? Dobra. Zresetowaliśmy ładnie. T trzy cztery dostało pięćset dziewiętnaście. Szkoda, że tak mało damage'a mam. Dobra, mausik. I w mausika łupiemy. Znowu rykoszet. No, on ma bardzo dużo pancerza. Wiecie, to jest Maus, on ma tam... On jest opancerzony bardzo mocno. Okej. Tylko muszę walić między jego te nogi tak zwane. Minąłem się, trafiło mnie E siedem pięć. A, tak trochę wyjechałem głupio. Ale źle się to dla mnie nie skończyło, wręcz przeciwnie, nawet dobrze się to dla mnie skończyło. Mausik mnie trafił, widzę E siedem pięć. Minąłem się, niestety. Tego mausika czy przydałoby się sprzątnąć już. Dobra, teraz przycelowałem. Może wejdzie. Tak, w końcu pięćset H P weszło. Bardzo ładnie. No i teraz wezmę się za E siedem pięć. Bo mnie tam przeszkadza, z góry mnie strzela. Dobra, dobili go. A, zniknął E siedem pięć, dobra, trudno. Tu podejdę pod Isa ósmego, żeby pomóc chłopakowi. No, coś tu się minęło ładnie, na szczęście, na moje szczęście. Dobra, Tiger dwa chyba tam coś próbuje. Ach, wystraszył się synek. Dobra, I S siódemeczka. I on chyba bokiem stoi. Nie, nie, normalnie stoi. Minąłem się. Widzicie, tyle strzałów zmarnowałem, a mogę mieć taki damage, mogę mieć z osiem tysięcy nawet. Gdybym te wszystkie strzały, które wystrzelił, weszły. No, ale... Słuchaj, no nie można mieć wszystkiego. Nie ma meczyka bezbłędnego. Może są tacy gracze, co bezbłędnie grają, ale ja do takich nie należę. Dobra, pokazało się V K P. Pum. czterysta dwadzieścia. Znów mnie coś nie przebiło na szczęście. No, ten czołg ma bardzo fajny pancerz. W porównaniu z I S-em ósmym to ten czołg ma pancerz. A jak dziś zostało mi tylko dziesięć pocisków. No, trochę źle.
Nieciekawie. trzy tysiące damage'a to taka średnia w sumie. Lecz wiecie, dziesięć pocisków, bitwa jeszcze, jeszcze będzie długo trwać. Nie było co w niego strzelać, wyszło, wyszło E siedem pięć, więc ładnie, nawet się ładnie zapalił. Jak widzicie, dlatego tak dużo damage'a się trochę nabiło. Tylko że gościu się zgasił, więc niestety. To chyba będzie jeszcze jeden strzał, tak? Pa, pięknie, prosto w dolną płytkę. Działo to nie jest najcelniejsze, ale... Znaczy ono jest kapryśne bardzo to działo. No raz idzie tak jak ty chcesz, a raz tak jak on chce. Wiecie, szału nie ma. Dobra, cztery tysiące trzysta damage'a. Jeszcze z pół teamu zostało od przeciwnika, około pół teamu. No i pomyślałem, czemu by nie przeraszować pod tą górkę już tam w końcu. Bo tu już nikogo nie widać. S siedem pięć jest na ilu? Na pięćset H P, no to ogryzek taki w sumie trochę. Jeden dobry strzał, jakby mi fajnie wylosowało, to... To by go na hita zdjął. Dobra, jedziemy pod górkę, osiem pocisków zostało. Pod koniec będzie przerąbane, bo będę z odłamkowych jeszcze strzelać. A, miałbym tak fajny damage, a niestety. Eee. Jedziemy pod górkę. Jak widzicie, pancerz, widzicie, bardzo mocny, wszystko odbija prawie, że. No chyba że walnie was jakiś Tedek dziesiątego tierowego, który ma trzysta penetracji, to was przebije. Ale tak to nie. Dobra, Tiger dwójka, na dobicie, po sprawie. Pierwszy frag w tej bitwie. Wiecie, ja się na fragach nie skupiam, ja się bardziej skupiam, żeby mieć większy damage. Dla mnie fragi to jest dodatek taki. Jeszcze Batchat, jeden strzał, dobity. Nie lubię tak dobijać. No ale wiecie, trzeba po prostu. Ktoś musi po prostu zabić tego czołga w końcu. Myślałem, że tu jeszcze mnie nie spotka zbyt dużo. Ale zobaczycie, tu jeszcze trochę będzie jazdy. Myślałem, że do obiekty będą kampić, więc się ich od tyłu ładnie zajedzie. Fosz to samo, a tu one się wszystkie wróciły w naszą stronę. Nawet, o, A siedem pięć na ogrysku. Niestety nie zdążyłem. I teraz nie wiedziałem, jak jechać, bo jakby mi ktoś z prawej wyjechał, dostałbym. A ciekawie by było. Fosz się wrócił. Full H P. Padnie mi z osiem niestety. Dobrze, że przynajmniej przebił tego Fosza. A ja pomyślałem, kurde, no sam tu jestem, nie mogę tak raszować, więc szybkie, szybki yy, back po prostu. I wiedziałem, że Fosz tędy wiedzie, bo wiedziałem, że gościu w tym kierunku jechał. Strzeliłem w ruchu, nie przebiłem, on też mnie nie przebił. Niestety. No, ja ładuję. Jeszcze dużo zostało tego ładowania. Kurde, i wiecie, Fosz strasznie dobry pancerz ma według mnie. No zobaczcie, no nie przebiłem go. Ładnie tutaj nie przebił mnie E siedem pięć. Cztery pociski, zmarnowane dwa pociski, bo nie przebiłem.
Teraz wiedziałem, że trzeba w to trafić. I zobaczcie, minimalnie nad tą jego deską. Tak miałbym go na dwa hity, a niestety gościu mnie przebił parę razy przez to. A ja zmarnowałem pociski. Bum. Teraz weszło. No teraz powinienem go w sumie zabić, jakbym wtedy trafił. Niestety, gościu mnie teraz klupnie jeszcze raz. A tam obiekt. Obiekt, jestem na hity od obiekta. Znowu się minąłem. Powiedzcie mi, co to za pech. Teraz nawet mnie wystarczy zramować i zginę. Myślałem, że mnie cholera trafi. Dwa minione strzały. Jeden pocisk mi został, ostatni. I zobaczcie. Co za pech. Nie no, po prostu... A. No i co? Odłamkowy ładujemy. Nic innego mi nie zostało. Małe szanse mam co z tymi odłamkowymi zrobić. Dobra, one mają penetrację, zaraz wam powiem. No mają sześćdziesiąt osiem penetracji, to wiecie, jest lipnie. Dobra, ja trochę przyspieszę, bo tu będzie objeżdżanie teraz jakieś tam. Ach. Takie wiecie, ta bitwa nie była za super, ale dość dużo damage'a. Za dużo razy się minąłem i zlamiłem. Obiekt tyłem. Bum. sto trzydzieści trzy. Mogę przywalić za pięćset. Mogłem. Brakło ammo. Obraca się obiekt w moim kierunku. Na szczęście... Ach, sześćdziesiąt dziewięć tylko. Mam nadzieję, że mi go ktoś zdejmie. Kurde, no. Ładnie, jak P Z S sto. Podziękować wiszę mojemu gościowi browara. I siódemeczka A F K. Ładnie. W kółko. Bum. sto dziewięć. No nic, trudno. Czekamy. Fajnie, jakbym go teraz przebił. Jakbym przebił tego I S A siedem, walnąłbym mu za sześćset. No niestety. Jeszcze jeden strzał za dwieście pięć. Ostatni pocisk mi został. No i teraz mi go niestety wyjmą chyba. Albo jeszcze raz trafię. To wiecie co, nie wiem. Nie, jeszcze raz dostanie. W kółko. O, jest to dwadzieścia sześć. E, dzięki temu trakowaniu dostałem też, em, punkty za to, że gąski ściągnąłem. E, dobrze, teraz zapraszam was na screeny końcowe. E, to na tyle, e, także narka.